All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Wpłacając minimum osiem czterdzieści na C S G O Skinsa z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z pięciu kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli ją zgarniecie, otrzymacie na ekranie komunikat: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film.
Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcinku oczywiście jesteśmy na C S G O Skinsie. Ja na sam start przypomnę wam, że wchodząc w pierwszy link w opisie otrzymujecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. W dniu dzisiejszym przejdziemy sobie może do skrzyneczki Wasteland Case, która jakiś czas temu pojawiła się na stronce. Skrzyneczka kosztuje dziesięć pięćdziesiąt, także za trzy otwarcia płacimy trzydzieści jeden pięćdziesiąt. No i zobaczmy sobie, co tam ciekawego będzie z niej dropiło. Oczywiście mamy nadzieję na jak największe profity i na sam start mamy pięćdziesiąt cztery złote. Także nie jest najgorzej. I zaczynamy to fajnie, bo od jeden do zera. dwadzieścia pięć złotych to teraz troszkę gorzej. Zobaczmy sobie, co tam kolejnego się kryje. No dobra, teraz już zdecydowanie gorzej. pięć złotych aby. No i mam nadzieję, że to były tylko słabsze teraz momenty i wejdziemy na lepsze obroty. jeden do trzech. I chyba powiem wam, że mogą być problemy w tym momencie, bo jest coraz to gorzej. jeden do czterech. Czy teraz ten Skull Crusher coś nam da? Niby różowy skinek, ale czy będzie? No nie, tylko on jest coś wart. jeden do pięciu. No nie podoba mi się to, co się teraz dzieje ze skrzyneczką Wasteland Case. czterdzieści pięć złotych, dobra, no chociaż teraz coś wyleciało, chociaż teraz, ale czy to oznacza, że będzie nam cały czas tak leciało? No, oby to był prognostyk, mamy drugi raz z rzędu, trzy do pięciu i czyżby było? cztery do pięciu, dobra, troszkę się odkuwamy. Jest dobra fala teraz, A W P Mortis po raz kolejny i jest pięć do pięciu, dobra. Teraz było kilka strat z rzędu, teraz mamy kilka profitów i oby znowu nie był taki wykres, góra dół, góra dół. trzydzieści pięćdziesiąt osiem, ojejku, zabrakło nam parę groszy. A oznacza to, że mamy pięć do sześciu, ale to wygląda dobrze i może być sześć do sześciu, dobra. No dość ciekawe to wszystko tutaj się dzieje. Classic Crate, ale to raczej nie będzie nic warte. sześć do siedmiu. O tak, Gloczek, pustynny buntownik, on na pewno da nam profit. Jakby, o, sam by nie dał profitu, jakby nie było skauta, no to byłyby problemy, tak szczerze mówiąc. A W P Mortis i jest strata, okej. Okay. siedem do ośmiu. I teraz lecimy sobie z kolejnym otwarciem. dwadzieścia dwa złote, siedem do dziewięciu. No i powoli robią się nam duże problemy, a dostajemy sobie siedem do dziesięciu, kończymy. E, także idziemy sobie zrobić jednego case battle'a ze skrzyneczką Wasteland Case. E, gdzie to będzie, gdzie to będzie? dziesięć złotych tutaj jest. E, sto siedemdziesiąt złotych na e, Yester Mode, osiemset pięćdziesiąt siedem, dobra. I tak możemy sobie zrobić osiem skrzyneczek, ale zagramy sobie na Underdogu. No i co tu może polecieć? Rare Special Item o wartości dwóch i pół tysiąca złotych. Prawie dwóch i pół tysiąca, ok. E, Także dodajemy sobie boty, no i lecimy bitewkę za dziewięćset pięćdziesiąt osiem złotych. No i zobaczmy, jak to się potoczy. Zaczynamy od Rare Special Itemu. E, Nomad Knife Rust Coat, także no średniawka, średniawka, że takie coś sobie dropimy. No, bo oznaczać to może tylko jedno, że nie wygramy sobie tej bitwy. No, chyba że teraz magicznie każdy by dropnął kosę, ale nie taką jak tutaj, bo Rosso sobie dropi. Także no co, G G w tym odcineczku. Mogę wam jedynie przypomnieć, żebyście wchodzili sobie z pierwszej linki w opisie. E, mogę wam podziękować bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu dzisiaj. No my tej bitwy na pewno nie wygramy, jak widać, no jest średnio. Także zobaczymy sobie chociaż, kto wygra, bot Adrian czy bot Alex. Jednak zostałem przy bocie Aleksie. E, no i co? Zapraszam jutro na streamka, godzina siedemnasta w czwartek. A w tym momencie jeszcze raz życzę spokojnej nocy, no i do usłyszenia już jutro. Siemaneczko.